Odkryłem w ogródku fajne zwierzątko, które się mnie nie boi. Tutaj będę brać prysznic. Też działa. Może ciężko by tak było umyć całe ciało, bo rozebrać się na golasa, kiedy niedaleko są ludzie, to tak trochę przypał. Jest ok. Jestem czyściutki. Mogę jechać dalej. Złapaliśmy Azjatów na stopa. Parka nas zabiera aż do Margaret River, czyli ciśniemy kilkaset kilometrów z nimi teraz. A staliśmy na takim kompletnym zadupiu, gdzie się nic nie zatrzymywało. I dosłownie miliard much nas zjadało, więc jest spoko. Nastąpiła delikatna zmiana planów. Zamiast do Margaret River pojechaliśmy z Tajwańczykami do Augusty. A to była She, She, Shaylee i Jason.
Hi. J- Jason.
Złapaliśmy pana, który mieszka obok latarni morskiej, przy której łączą się dwa oceany.
What I do is I up here.
Tak więc będziemy w bardzo ciekawym miejscu za chwilę i właśnie tam jedziemy. Tutaj mamy gigantyczny las, gigantyczny bush. Mam nadzieję, że kamera oddaje ten widok.
So your first time in Australia?
To jest naprawdę kilkaset metrów, jak nie kilka kilometrów w linii prostej, tak jak możecie widzieć.
First time in Australia? So were you in Thailand as well?
Tam jest zatoka, tu niedaleko łączą się dwa oceany, zaraz tam pojedziemy do latarni.
Thailand one month and Malaysia two months.
No i tam za wzgórzem mamy miasto Augusta.
We met each other for, for two times in Thailand and Malaysia, and then
Jest tutaj naprawdę przepięknie.
You decided to travel together.
Pan powiedział, że jest tutaj bardzo dużo węży.
said to join me. I was planning to
Oh, cool.
Chcemy je zobaczyć.
to
So this, the southern, maybe some countries call it Antarctic. This one here, Indian Ocean. And you have corner of Australia, tallest lighthouse, still working. Very dangerous coastline, twenty-three shipwrecks around the Cape. Big winds, lots of dangerous rocks, and very big waves and storms.
Wszyscy ludzie muszą płacić grubą kasę, żeby tutaj wejść, dwadzieścia dolców. A my złapaliśmy fajnego pana na stopa, który jest w dodatku przewodnikiem i nas zabierze tutaj za darmo.
So we're up on it.
Tak więc już przekroczyliśmy bramę. Zmierzamy do e, latarni morskiej w jednym z najciekawszych miejsc na świecie. W miejscu, w którym łączą się dwa oceany. Jest pięknie, jest pięknie, życie jest piękne. Warto dotrzeć na koniec świata, żeby spotkać jedną osobę, która wam pozwoli wejść tutaj. I takie fajne rzeczy się dzieją, róbcie to. Ten filar tutaj na środku latarni morskiej trzymają w jednej pozycji, tak żeby się nie zawaliła. Wchodzimy właśnie po schodach, żeby zobaczyć, jak to wygląda na górze.
Stop making them late. A couple of globes in there, thousand watt each.
Jesteśmy na dachu latarni morskiej.
One of those combined with our lens will knock out one.
Tu jest cała maszyneria. W tym miejscu łączą się dwa oceany. Sami sobie zobaczcie, jak to wygląda.
Jest generalnie wzburzony, wzburzone dwa oceany. Tam są ludzie. Jesteśmy całkiem wysoko. Jest cudownie. No i właśnie warto żyć dla takich chwil. Jeden z najbardziej niebezpiecznych przylądków, jakie są na świecie. Pan powiedział, że <clears throat> wydarzyło się tutaj tyle katastrof morskich, że w niektórych miejscach dosłownie co kilometr leży wrak statku. A mamy kilku turystów, którzy oczywiście pstrykają zdjęcia. My jesteśmy autostopowe ziomki, a nie turyści, chociaż pod nich teraz podlegamy. Nie wiem, czy ta rozrywka jest warta dwudziestu dolarów, chociaż na warunki australijskie dwadzieścia dolców, czyli na nasze jakieś powiedzmy tam sześćdziesiąt pięć złotych nie jest dużo. Dla nas jest. No ale spoko, spoko. Tak sobie myślę, że to jest naprawdę niesamowite, do jak pięknych miejsc można dotrzeć, podróżując autostopem i po prostu mając odwagę na to, żeby wyjść z domu, spakować plecak. Warto podróżować, warto nie bać się autostopu, bo można dotrzeć do takiego miejsca jak południowo-zachodni kraniec Australii, na przylądek, w którym łączą się dwa oceany, indyjski z południowym. I życie jest naprawdę piękne, wystarczy chcieć, wystarczy wystawić kciuka czy tam dłoń przy drodze i oby do przodu. Standardowo zostaliśmy zaproszeni na herbatkę do V I P roomu.
Uh, steady, yeah, at the moment, because it's Singapore school holidays.
Tutaj są sami pracownicy i przewodnicy.
So we got a lot of Singaporeans and Malaysians, so, you know, yeah, they'll be around another week or two, and then it'll be Christmas.
Chłopak z południowej Afryki powiedział nam, że ten widok z latarni morskiej jest zaliczony do jednego z czterech najpiękniejszych widoków przez National Geographic.
Yeah.
Pan nas zaprosił do swojego mieszkania, mieszka obok latarni. To jest jedna z najfajniejszych rzeczy. Zobaczcie, siedzicie sobie przy stole, jecie śniadanie i macie taki widok.
So that's where I sit and watch the moon.
Robi wrażenie? Robi.
Start two weeks ago in Perth.
Zabrała nas pani, która wiezie kilkoro dzieci.
There,
Tu
Oh wow.
there's a belt.
dwójka. Yeah, really? Wow, okay, I will fasten it.
Yeah.
A tam z tyłu jeszcze mamy dzieci.
Or, or Rangers, because we heard,
This is stuck onto another big even that stick it on
Yeah, at Surfers Point.
yeah, somewhere near to
so it can't fall down.
Okej, okej.
the to the.
Oh, yeah, you might find somewhere.
No i mamy fajnych pasażerów.
Um,
Złapaliśmy kilka stopów i dotarliśmy znowu nad ocean. Idziemy na miejsce, które się nazywa Surfers Point. Chcemy zobaczyć prawdziwych surferów. Może coś posurfujemy nawet. Lokalizacja jest naprawdę fajna. Widać ocean. Tam jest droga. I tam na samym końcu musi być niezły spad w dół. Pełna zieleń. Pięknie to wygląda. Pełnia kolorów. Szukamy jakiejś miejscówki pod nocleg. Generalnie jest wietrznie, deszczowo i bardzo zimno. Chcemy znaleźć takie miejsce, żeby nas strażnicy nie złapali, żebyśmy nie dostali stu dolarów mandatu, bo ludzie dostają takie tutaj mandaty za noclegownię. A nam się, mam nadzieję, uda i nikt nas nie złapie. Klimacik bardzo fajny. Tam gdzieś na piasku się rozbijemy, żeby nas nie dopadła, żeby nas nie dopadł przypływ. No i obyśmy przetrwali do rana.
Siemaneczko, tu mieliśmy dzisiaj rozbity namiot. Takie widoczki. A to jest ocean i najpiękniejszy widok na świecie. I wschód słońca, bo jest szósta rano. Taki widok nas dzisiaj powitał. Spadamy do miasta, bo właśnie pada mi bateria. Warto podróżować, warto spać po krzokach. Nielegalnie, ale udało nam się, nie dostaliśmy mandatu. A tam jest trening CrossFit właśnie. Patrzcie, jaki widok. Kosmos. Spadamy już z Margaret River, to jest Surfers Point. Tutaj jest jedna firemka, która świadczy usługi surferskie. Tam podładowałem sobie baterię w tym ogórku. Uratowali mi życie. Tutaj mamy miejsce, gdzie się surfuje. Są rekiny, każdy o nich mówi. Jest fajny klimacik surferski, ludzie są naprawdę uśmiechnięci. A przypominam, że mamy pierwszego grudnia. U nas ludzie w Polsce marzną. Tutaj cieszą się życiem, tu jest w miarę ciepło, jest słonecznie, jest naprawdę pięknie. No i właśnie mamy stopa. Złapaliśmy stopa w takiej oto pięknej scenerii. Wsiadamy. Też byście chcieli łapać stopa w takim miejscu, co? <laughs> Odkryłem w ogródku fajne zwierzątko, które się mnie nie boi. Sami zobaczcie. Nie wygląda to na szczura. Może jakaś, jakiś inny ssaczek malutki. Trochę przybliżę. Ryje w ziemi. Biblioteki w Australii są fantastyczne, bo można naładować wszystkie sprzęty elektroniczne. Można też za darmo skorzystać z komputera, z internetu. Można sobie tutaj odpocząć, zarazem poczytać wszystkie gazety i książki, gdybyście chcieli. Jest tutaj bardzo czysto, przyjemnie, wysoka kultura osobista i naprawdę fajnie. Tak więc biblioteki ratują życie tutaj. Infrastruktura jest doskonała do stopowania w Australii. Lecimy dalej, wyjeżdżamy z Margaret River.